Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które mają nas dzisiaj prowadzić w naszych przemyśleniach, zapisane są w liście do Galacjan w rozdziale 2 od 15 do 21 wiersza. My jesteśmy Żydami z urodzenia, a nie grzesznikami z pogan. Wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa, i myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. A jeśli szukając usprawiedliwienia w Chrystusie i my sami okazaliśmy się grzesznikami, to czy Chrystus jest sługą grzechu? Z pewnością nie. Bo jeśli znowu odbudowuję to, co zburzyłem, samego siebie czynię przestępcą. Albowiem ja przez zakon umarłem zakonowi, aby żyć Bogu. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Nie odrzucam łaski Bożej, bo jeśli przez zakon jest sprawiedliwość, wtedy Chrystus daremnie umarł. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, miłosierny Boże nasz i Panie, prosimy o Twoje błogosławieństwo dla zwiastowania i dla słuchania Twojego słowa. Albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. To pierwsze zdanie naszego tekstu. My jesteśmy Żydami z urodzenia, a nie grzesznikami z pogan. Jakby kolejny raz uświadamia nam o podziale, przypomina nam o podziale, który był pośród pierwszych chrześcijan, którzy byli lepsi, którzy byli bliżej Pana Boga. Ci z urodzenia Żydzi, którzy znali zakon, proroków, wszystkie proroctwa, jakby mieli prawo spodziewać się tego, co nastąpiło. Czy ci, którzy przyszli ze świata pogańskiego, wielobóstwa, składanych ofiar w bardzo różny sposób.
Apostoł Paweł w liście do Galacjan powiada: ani jedni, ani drudzy, jeśli pokładają nadzieję w swoich uczynkach, w zasługach, w tym, jak pobożnie żyją. Zakon dla Żydów był częścią życia, był drogowskazem, co należy, a czego nie, jak postępować, a jak nie, jak pościć, a składać ofiary, jak przeżywać dni oczyszczenia i tak dalej, i tak dalej. Wiemy doskonale, jak wiele było tych różnych zakazów i nakazów. Jakbyśmy tak policzyli, to prawdopodobnie mniej więcej tyle samo, co dni w roku. Trudno się było w tym połapać, ale czuli się bezpieczni, bo wszystko było jasne i poukładane. Wiedzieli, co mają zrobić, żeby zasłużyć na Bożą przychylność, jak przeprosić, za jakie przewinienie, jaką złożyć ofiarę. To było proste. Dawało poczucie bezpieczeństwa. Tymczasem Jezus powiada tylko przez wiarę. Jeśli całkowicie zaufasz Bogu, jeśli całkowicie Jemu powierzysz swoje życie, On cię poprowadzi i podniesie. Apostoł Paweł przypomina, On złożył ofiarę raz za wszystkie czasy, za wszystkich ludzi, aby każdy, kto w Niego wierzy, był zbawiony, nie z uczynków zakonu, a przez wiarę. Człowiekowi jest o wiele łatwiej, kiedy ma wszystko poukładane. Nagroda i kara. Mamy to gdzieś zapisane, powiem, głęboko w genach. I pamiętam, jak młodzi ludzie przyszli na kolejne spotkanie, rozmowę przed zmianą wyznania, wstąpieniem naszego Kościoła. Poprzednie spotkanie było właśnie na temat uczynków zakonu. I w pierwszym zdaniu powiedział młody człowiek, to jest najtrudniejsze. Najtrudniej jest uwolnić się od tego, co jest bardzo ludzkie, zrozumiałe i do czego przywykliśmy. Najtrudniej jest zmienić swój sposób myślenia i postrzegania Boga i całkowicie Mu zaufać. Bo to naprawdę nie jest łatwe. Wydaje się bardzo proste. Tylko wiara, tylko Chrystus, tylko łaska, tylko Boże Słowo. Znamy to od dziecka. A jednak wprowadzić to w życie, żyć zgodnie z tymi zasadami, odwrócić jakby kolejność.
Jak możemy zasłużyć przed Bogiem na zbawienie? W jaki sposób? Co mamy robić? Jak żyć? Czy mamy proste odpowiedzi? Czy mamy taką listę w punktach zestawioną, co należy czynić, aby być zbawionym? Mamy taką książkę chyba nawet, nie? Co powinienem czynić, aby... Czyli etyka ewangelicka. Ale to nie chodzi o to. Ja postawiam pytanie nie co mamy czynić, ale jak mamy żyć. Może ogólniej, ale i trudniej. Staje się przed nami historia, którą bardzo dobrze znamy. Obraz, który Jezus w bardzo prostych słowach przepięknie wymalował. Dwóch ludzi stojących w świątyni. Celnik i faryzeusz. Faryzeusz wykształcony, pobożny, przykładny obywatel i przykładny wierzący Żyd. Składa ofiary, pości 2 razy w tygodniu, żyje zgodnie z tymi przepisami. On jest pewien swego zbawienia i tego, że Bóg go dostrzega. On nie prosi w ogóle o odpuszczenie grzechów. On dziękuje Bogu za to, że jest taki doskonały i taki dobry. Czy ta postawa jest nam obca? Czy tak zupełnie możemy się odciąć i powiedzieć, nie, nie, to nam nie grozi? Ja myślę, że grozi. Ponieważ bardzo często, w bardzo łatwy sposób porównujemy się do innych. Ale zazwyczaj to porównanie jest na naszą korzyść. I mówimy sobie, no tak, no źle postąpiłam, ale u Nowaków to jest gorzej. To nas uspokaja, podbudowuje, czujemy się lepiej, bo czujemy się lepsi. Może nie stajemy w świątyni i mówimy, Panie Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak Nowakowie. Ale nie jesteśmy wcale tak daleko, bo to takie ludzkie, takie proste. Ale Jezus wskazuje na celnika, który dla wszystkich był z założenia grzesznym, występnym człowiekiem. Mówi, to on pójdzie usprawiedliwiony, bo on tylko jedną rzecz robi. On prosi o przebaczenie. On zawierza Bogu, ufając, że ten mu odpuści.
Apostoł Paweł powiada, z Chrystusem zostałem ukrzyżowany i z Chrystusem powstałem z martwych. Może nie chodzi o dosłowne ukrzyżowanie, ale chodzi o właśnie jakby nowe narodzenie. O to, że zmieniam swoją mentalność, swoje patrzenie na świat. Zmieniam to, co jest w życiu najtrudniejsze. Odchodzę od tego, co proste, ludzkie, zrozumiałe, ale co donikąd nie prowadzi. I szukam łaski i nowego życia w Jezusie Chrystusie. Apostoł powiada, że już nie ja, we mnie żyje Chrystus. Czy w nas żyje Chrystus? Nie wiem, czy miałabym dość odwagi, aby to powiedzieć, że tak. Ale na pewno wiem, że się staram żyć nie dla zasługi, nie aby się komuś, czemuś przypodobać. W takim razie jak? W etyce ewangelickiej, która w tym momencie bardzo wyraźnie jest widoczna, istnieją dobre uczynki, ale nie jako zasługa, tylko jako owoc naszej wiary. Czy jeżeli czynię dobro, to nie po to, aby się przypodobać Panu Bogu, ale po to, by swoim życiem za wszelkie dobro, jakie otrzymuję, dziękować. Jeżeli czynię dobro, to nie dlatego, że ktoś mi to zapisze jako punkt do nieba, ale dlatego, że to jest mój obowiązek. Jeżeli jestem człowiekiem wierzącym, jeśli wyznaję każdego dnia, że Pan Jezus Chrystus jest moim Panem i chcę iść Jego drogą i do Niego zwracać się ze wszystkim, to nie mogę żyć inaczej niż w sposób, jaki On mi przedstawia, proponuje i ofiaruje. Czynić dobro, miłować bliźniego, pomagać tym, którzy potrzebują, wspierać tych, którzy upadają. To wszystko mamy napisane.
Ale nie po to, by spisywać dobre uczynki. Po to, by wypełniać obowiązek uczniów Jezusa Chrystusa. I to jest to najtrudniejsze, co czasami warto się zastanowić, czy nie warto tego w życiu naszym zmienić. Jak często ciągle tkwimy w tym, co proste i łatwe. Jak często tkwimy w tym, co zrozumiałe i takie ludzkie. Nagroda i kara. Czym jest Boża sprawiedliwość? Pamiętam jakąś taką długą dyskusję ze znajomym, który studiował mały katechizm Lutra i mówi, no zaraz, zaraz. Tu mówisz, że Bóg jest miłosierny, że Bóg jest litościwy, a każde objaśnienie do przykazania w tym katechizmie zaczyna się od słów: nade wszystko winniśmy Boga bać się i miłować Go. No jak mamy się bać i miłować? Da się? Choć to jest stary język. Już się uśmiechają, bo wkuwaliśmy to na pamięć do konfirmacji. A jednak jest coś w tym, że da się, tylko to nie jest strach w naszym pojęciu. To raczej respekt, raczej szacunek, a może uwielbienie, a może świadomość, że Bóg jest przy mnie i widzi mnie, ale nie po to, żebym się Go bała, tylko po to, żebym czuła, że On zawsze mnie prowadzi. Miłować znaczy oddać się całym życiem, bo Boża sprawiedliwość nie jest karą. Boża sprawiedliwość w Jezusie Chrystusie jest miłosierdziem. Boża sprawiedliwość, którą daje nam Chrystus na krzyżu, to miłosierdzie i przebaczenie. Po to, abyśmy mogli się każdego dnia odradzać, abyśmy każdego dnia mogli żyć nowym życiem w Jezusie Chrystusie. Z jednej strony bez liczenia naszych zasług, ale z drugiej bez lęku, bo On usprawiedliwia tych, którzy płaczą, tych, którzy żałują, tych, którzy proszą o przebaczenie. Ja bardzo lubię Psalm 51. Bardzo często czytam go w czasie spowiedzi. Mój grzech zawsze jest przede mną. Pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. To jest psalm Dawida, który wypowiada po rozmowie z Natanem. Tej rozmowie, której fragmenty dzisiaj słyszeliśmy. Jak bardzo zgrzeszył, jak bardzo upadł.
A jednak w Psalmie 51 jest tyle nadziei, tyle wiary, ufności w przebaczenie. Przywróć mi radość ze zbawienia swego. Radość i wesele. Wiara w Chrystusa jest radością. Jest radością, której nikt i nic nie może pokonać. Radością nowego życia, radością wynikającą z ufności, że On mi przebacza, bo mnie widzi, że jest dla mnie miłosierny, bo to jest Boża sprawiedliwość. Jest łaskawy, bo mimo tego, jaka jestem, jaki jestem, daje mi pojednanie w Jezusie Chrystusie. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niech strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu moim. Amen.